A?
Moje dzieciątko, chodź do mamy.
O, mała meteoro, ileż to już czasu. Ale tak na pewno ona nie pamięta niczego, co było?
Na pewno. Taką mam nadzieję. Inaczej wszyscy byśmy ucierpieli. O, cóż to się znalazło? Moje zaklęcie szpiegujące. Wracasz do działania, Star?
Tak. Mogę teraz kolejny raz sprawdzić wszystkie miejsca.
Jak zwykle dokładna i solidna, ale nie możesz się przepracowywać. Musisz w końcu odpocząć.
Beznadzieja!
Star, stój!
Okej, jest gdzieś tam, ale gdzie jest gdzieś? O, ja już nie wiem, co robić. Słuchaj, słownie Ryku. Powiem ci, jak będzie. Musisz mi pomóc, ale nie mam czasu na żadne twoje zagadki. Będę zadawać pytania, a ty masz mi odpowiadać. Zgoda?
Zgoda.
Myślę, że powód, dla którego nie mogę odnaleźć mamy, jest taki, że coś jej się stało, gdy weszłyśmy do magicznego wymiaru. Ale ja słabo pamiętam, co się tam wydarzyło. Co tamta magia zrobiła mojej mamie?
Zadajesz niedobre pytanie. Prawdziwe pytanie brzmi, co robiłaś w magicznym wymiarze tak w ogóle? To był twój pierwszy błąd.
Co ty opowiadasz? Musiałam tam się udać, żeby szukać mamy. Tak samo jak musiałam tam iść, by walczyć z Tofim.
Może to też był ogromny błąd.
Hm?
Bardzo martwię się o Star. Skoro nie znalazła Moon wszechwidzącym okiem, to nie jest dobry znak.
Ale była w wymiarze czystej magii. Znaczy, może tam jest jakaś dziwna interferencja czy coś.
Tylko to wcale nie zmienia działania zaklęcia, Marko. I niestety ktoś będzie musiał odbyć bardzo trudną rozmowę ze Star.
Wiem to. Tylko jak jej to powiedzieć?
Może teraz z nią porozmawiaj.
Hej, pogadamy chwilę?
Ta, jasne. Co jest?
To co u ciebie? W sensie, jak u ciebie się miewasz?
Ach, kiepsko ci idzie zagajanie. Mów, o co chodzi.
Okej. Słuchaj, szukaliśmy twojej mamy w całym królestwie i nadal nie mamy pojęcia, gdzie ona jest. Czy ty się czasem martwisz, że może jest jakaś możliwość, że już jej nie znajdziemy?
Nie, znajdziemy na pewno.
Ale skąd możesz mieć taką pewność?
Ponieważ ja mam to!
A fotografię z napisem na plaży?
Spójrz dokładnie, Marko. Kiedy dokładnie pojechaliśmy na tę plażę?
Co to jest?
Podarunek od ojca czasu! Zdjęcie z przyszłości.
Co?
Ojciec czas dał mi to zdjęcie i ja je trzymam, ponieważ czasem muszę sobie przypomnieć.
Oż ty w życiu, to było na lodówce! Od kiedy ty masz to zdjęcie? Przecież to jest totalny paradoks czasu.
Posłuchaj dobrze! Ja nie wiem kiedy, ale może niedługo przeżyjemy ten świetny dzień na plaży i nie ma mowy, żebym była wtedy tak szczęśliwa, gdybyśmy nie znaleźli mojej mamy.
Ech, cóż, ja się nie znam na paradoksach, ale ogromnie szczęśliwa jesteś na tym zdjęciu. Choć to paradoks jest. Chodźmy już spać. Im szybciej znajdziemy twoją mamę, tym szybciej pojedziemy na tę plażę. Ech. Dobranoc.
Dobranoc, Marko. Dobranoc, przyszła Star. Kupiłeś na targu placek?
Star! Mam dość kukurydzy, jasne? Nie oceniaj.
Te placki są wstrętne, więc tak, ja cię oceniam.
Star, musisz skosztować. Ten placek jest ekstra.
Tak, no co ja plotę, lubię jeść świństwa. Marko! Górą, dołem i przełóż znów, a gdy trzymasz mocno, to pętelkę zrób!
Co ty wyprawiasz?
Ten wzorek! Dokładnie takie robi moja mama. Kiedy byłam malutka, bardzo często piekła placki.
Więc ty myślisz,
Tak. Moja mama upiekła ten placek.
Wojownicza to księżniczka, ona ten.